Dzień numer 5 koszykarskich Mistrzostw Europy, a czy mecz Wielka Brytania-Polska był na piątkę? Zobaczmy w skrócie.
No musimy przede wszystkim wyjść bez Krzyśka i troszeczkę zmienić nasze ustawienie taktyczne. Będziemy grali już nie w trójkącie rzucającymi, tylko z dwoma rzucającymi skrzydłowymi. Musimy gdzieś ukryć troszeczkę ten brak doświadczenia Krystiana, młodego chłopaka. No ale wychodzimy, walczymy dalej. No, turniej się jeszcze nie skończy, mamy przed sobą 5 meczy i tu jeszcze mogą się dziać różne rzeczy przy tak długim turnieju. Powiem szczerze, że jestem mile zaskoczony poziomem gry dzisiaj naszym, bo naprawdę pokazaliśmy kawał dobrego basketu, mimo tej przegranej ponad 20 punktów z mistrzami świata. Do połowy trzymaliśmy się w miarę wyrównanie i mimo ich bardzo agresywnej gry i pressingu w pierwszej połowie dawaliśmy sobie radę. W szczególności, że dzisiaj w pierwszej piątce wyszedł po raz pierwszy Krystian Sobieraj. Nasza trójeczka, bardzo młoda, 18-letnia, bez międzynarodowego takiego doświadczenia, jeżeli chodzi o kadrę. I mimo takiej trochę nerwowości na samym początku, to bardzo fajnie dzisiaj zagrał, utrzymał bardzo dobry poziom, wykonywał swoje zadania i no, pokazał, że jest młodym zawodnikiem, na którego można liczyć. Fajnie zdyscyplinowanie się też słuchał naszych założeń, fajnie wyblokowywał, znalazł też kilka pozycji dla siebie, odważył się w ogóle podejmować dobre decyzje i to jest takie bardzo budujące, jeżeli chodzi o Krystiana.
Zapraszamy serdecznie na wszystkie mecze, oczywiście wstęp wolny. Wszystkie mecze transmitowane na żywo na dwóch kanałach Sportowy Wałbrzych TV. Informacje na bieżąco na stronie www.ecma2019.pl. Pozostałych informacji szukajcie na profilu facebookowym.